Zmień to auto już na części czy coś. Przecież to ci się nie opłaca. O, no, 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 jeszcze trochę, no.
O, siema.
O, cześć.
No, rozumiecie, gumę złapałem. Szlak mnie trafi.
No widać tu.
Ja nie mogę, jeszcze szybę wybiłem przez przypadek, bo nie mogłem otworzyć.
Przednią i tylnią.
Kurczę.
A nie, przednią jest z boku tylko. Dobra, dzwoń po ogryzka.
To... Po ogryzka napiszę mu es em es a.
No, przecież on wczoraj już miał być.
Dobra, piszę mu es em es a.
Najciasniej nic nie chcę wciąć.
Jedzie?
Nie wiem, napisałem mu es em es a dopiero.
A te czterysta pięćdziesiąt C U I to, to co to znaczy?
No, że mam turbo.
<laughs>
A gdzie ty to czytasz?
No tu.
A, bo to limitowany, to limitowany.
Tak, no. I się ledwo, ledwo jeździ, tak?
Nic z tego auta.
No, to a, ledwo jeździ, chłopie, chcesz się ścigać?
No ja obecnie...
Tak.
Co za gruz.
No i ci się zepsuł, nie?
O.
Gruchot jeden.
Sorry.
<laughs> To se napraw, nie?
Taki, bo to auto trochę gaśnie.
Moje już zgasło do reszty.
Jak jadę. Co się stało? Ej, nie psuj go, ej! O, chcia-, chcia-, chciałem ci klucz zabrać, sorry.
E, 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 nie bij, nie bij.
Twoja, twoja twarz mi podbiegła.
Nie no, mega macie to auto.
Pa. No jeśli już to łomem. O kurde!
A gdzie masz ogryzka?
Ała! <laughs>
<laughs> Przepraszam, Juzek, przepraszam. Juzek. Ej, bo z Józkiem chyba do szpitala trzeba jechać, tym mu łomem w park.
Nie trzeba.
Kurwa.
Moje auto trochę gaśnie jak jadę, wiesz?
Widzisz, karetka od niego ucieka, to prze przeżyje.
A.
Dzwoń po ogryzka.
O. Po ogryzka?
Może już jest. No.
To czekaj, napiszę do niego.
No ale silnik. Wszystko git.
Tak.
Tylko, tylko trochę kurz jest.
Trochę.
Nawet i bardzo. Ale dobra. No, no, no.
Dobra, to twoje auto syczy.
Bo nie wiem, to jest szrot jakich mało.
Światło.
No.
Nalała ci wodę.
Zadzwoń po ogryzka.
Halo? Ogryzek.
Halo?
Jest.
<clears throat> Halo, halo, halo.
Gdzie jesteś?
Przy mojej buzi.
Chodź, chodź na ośkę.
Kurczę, kurczę.
Dobra, elo.
Zaraz będę.
Gdzie ty będziesz?
Zaraz będzie. Zaraz będzie.
A.